Cześć, mam na imię Beata. Od pięciu lat zajmuję się treningiem indywidualnym w firmie twój trener kropka com. Aktualnie znajduję się pod koniec drugiej ciąży, drugiej aktywnej ruchowo ciąży i na podstawie własnych doświadczeń chciałabym przedstawić kilka wskazówek i rad odnośnie treningu kobiety w ciąży. Ciąża kojarzy nam się z reguły ze złym samopoczuciem, z depresją, nudnościami i co najgorsze z dodatkowymi kilogramami. Ale czy tak musi być i czy możemy sobie jakoś z tym poradzić? Według mnie, im dłużej będziemy wierzyć w twierdzenie, że ciąża to nie choroba, tym dłużej będziemy cieszyć się zdrowiem fizycznym i psychicznym. Regularnie, regularne i dobrze dobrane obciążenie treningowe pozwoli nam naprawdę przetrwać ten ciężki i trudny czas. Aktywność ruchowa wpłynie pozytywnie nie tylko na nasze serce i płuca, ale co przede wszystkim pozwoli nam dotlenienie całego naszego organizmu, sprawi, że będziemy czuły się zdecydowanie lepiej, będziemy miały więcej energii i chęci do życia i co bardzo istotne dla nas, kobiet w ciąży, będziemy mogły pozwolić sobie na niektóre przyjemności żywieniowe.